Wiele miast z pomocą miasta bądź prywatną inicjatywą zbudowały piękne ośrodki, czy to Kraków, czy Warszawa, czy inne miasta. Natomiast w Białymstoku zawsze był tutaj pewien problem, no ale fajnie, że w końcu powstał stadion i wszyscy kibice, nie tylko z Białegostoku, ale również z okolic, mogą podziwiać piękny obiekt, który mam nadzieję będzie szczęśliwy dla zespołu Jagiellonii.
Mogło być 6-0, ale tak naprawdę mówiąc poważnie, to rzeczywiście stworzyliśmy dzisiaj historię, to znaczy zawodnicy, miasto, stadion. Ten wynik, ten mecz będzie się wspominało przez długie, długie lata w Białymstoku. Bardzo się cieszymy. Właściwie radość jest tak ogromna, że była taka synergia. Synergia białostoczan, którzy przyszli na mecz, stadionu, który jest rzeczywiście piękny, no i wyniku drużyny 5-0. No trudno sobie wyobrazić lepsze otwarcie.
A jak stadion nowy ci się podoba?
No bardzo dobry, normalnie polski Camp Nou.
Wszedłem z córkami, z żoną, jesteśmy wszyscy w komplecie, także święto jest, weekend mamy rewelacyjny.
Atmosfera niesamowita, wynik super, gra przepiękna.
Jaga, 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 Jagiellonia!
Jak wrażenia z pierwszego meczu na stadionie?
Po prostu przecudownie. O czymś takim marzyłem przez 20 lat. Jeszcze pamiętam pierwszy mecz z Widzewem, 30 tysięcy ludzi, ale na takim stadionie z takimi piłkarzami pierwszorzędnie.